W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku podczas uroczystości zorganizowanej w C B S P z okazji Święta Policji na tablicy pamięci umieszcza się dane policjantów C B S P, których dane umieszczono dotychczas na tablicy pamięci w siedzibie Komendy Głównej Policji oraz dokonuje się wpisów do Księgi Pamięci. Decyzja wchodzi w życie z dniem następującym po dniu podpisania. Decyzję podpisał komendant Centralnego Biura Śledczego Policji nadinspektor Paweł Półtorzycki.